Kurwa oznaczony w skanowaniu. Gdzie ten kurwa dron jebany jest? Kurwa się pchają jeden za drugim, ja pierdolę, co za kurwa ulongi. Idź ta kurwa ginta w pizdu.
Kurwa, elektryk mnie wyprzedził.
Easy kurwa, chuj masz easy.
Łatwizna chyba.
Dobra, starczy tej dobroci.
Ty, dlaczego ty... Aha, bo masz te więcej killi, bo mamy tyle samo punktów. Ach, kurwa, miałem jedną gadżet więcej zniszczyć.
Schody, schody.
Bandita nie ma?
Tego na schodach, na schodach był bandit, tak?
No to ja Fenrira ściągnąłem, bo ja też jednego ściągnąłem. A ja na schodach nie zabijałem.
Kciuk ci z Mozi.
No dobra, no to na schodach jest jeden.
Albo ten chuj jakiś tam.
Ja pilnuję schodów, ja tu nikogo nie widzę.
Z, z, przy, przy kominku jest. Dwóch jest na celu. Na korytarzu jeszcze jest ten e, Aruni, Azami.
Uwaga, puszczam tego drona, żeby przejmować te... Yy, no.
Tam na korytarzu jest jeden.
Kurwa, mówiłem, Jerry, poczekaj. A, Castle... Y, to gra jestem. Elektryk Castle masz tutaj za, za tą ścianą zaraz, za plecami.
Kurwa, no. Wiedzą, przy, przy wejściu jest, znaczy przy, przy, pomiędzy jednym a drugim pomieszczeniem.
Dobrze. O kurwa, dałem radę.
Był jeden, chyba jeden był.
Ej, ale ja mam lagi jak chuj, nie?
Wiadomo. Klasycznie.
Ej, tu trzeba tą jeszcze ścianę zabezpieczyć, co jest, kurwa?
Turu, kurwa, czekaj, bo ty latasz jak ze sraczku.
Bity temi to pana mnie zajebał.
Po coś mu zabezpieczył to, kurwa.
A ja go nie rozumiem, co on do mnie mówi.
Wszyscy idą od schodów tych z tyłu kuchni.
Sorry, nie rozumiem. Nie rozumiem.
Powiedział ci, żebyś nie zabezpieczał. Bo on specjalnie zostawił to.
To skąd ja mogłem wiedzieć?
Liona nie ma. A tu jest jeszcze śledź. Drugiego nie ma.
Iście. Jebcie ostatniego.
Nie wiem, gdzie on jest.
Możliwe, że tam gdzieś poszedł.
Z tyłu Twitchka jest kurwa za mną. Ona weszła od piekarni.
No i dobrze, a ja a u mnie był defuser.
Fuse'a mam na oknie.
Dwóch, dwóch na piątce jest na parterze.
O kurwa. Chyba zginę tu.
Tutaj idą u mnie elektryk. Tu.
Uważaj, Jerry, poza oknem też masz jednego.
Wiem.
Fuser na korytarzu.
Easy, kurwa.
Kurwa.
Hmm.
Easy, prądzik pierwszy, jej.
Dobra, ja zaraz przyjdę.
Easy.
Czekajcie chwilę. No.
Kurwa, przecież szmaragdowe równiny banowałem.
No, to tylko tyle, że panowałeś.
Ale nie wszyscy banowali Szmaragdowe Równiny.
Taki, taki ważny jest twój głos właśnie, no.
Kurwa, gramy zespołowo, gramy zespołowo.
Bo ja powiedziałem, że ma być kanał i chuj, będzie kanał, no.
No.
Banowany.
Byłem pierwszy ostatnio, no to co? Było zespołowo. Nawet jest nagrane, tylko trzeba zmontować. Tylko dopiero we wrześniu.
Jestem ciekawy, co ty kurwa znowu tam zmontujesz. Znowu będziemy się śmiać?
Mhm.
Pokręć pokrętłem?
Mhm.
Nie no, obawiam się, że to będzie ciężkie do przebicia.
Kurwa, wtedy tego nie zapamiętam. Chuj, pokręciłem.
No jeszcze panda szukał drona, nie?
Do, do tej pory się śmieją.
Znaczy, to nawet ten wsteczny bije, nie?
No kurwa, ja nie powiem, kto kurwa wszedł w swoją pułapkę, bo y, to jest to, kto wszedł w pułapkę Frostki, bo myślał, że jest Frostką w ataku. Echo poproszę.
Nie, że skąd, tylko że ja nie reagowałem na te pułapki, to jest różnica.
Tak, tak, teraz się tłumacz, kurwa. Żeś myślał, że jesteś Frostką w ataku i żeś kurwa w pułapkę wszedł.
Mo Montaigne blokuje.
No kurwa, to też miałem takie pojebane sny wtedy, że ja pierdolę. Jak mi się agent śnił, to już było niedobrze.
Agent ci się śnił, ja pierdolę.
No. I inaczej, nie śnił mi się typowo agent, tylko całą noc mi się śniło, kurwa, agenta głos, że cały czas do mnie mówi Montaigne blokuje, Montaigne blokuje. Ja mówię, kurwa, jak ja byłem jeb...
Pierdolę.
No. Ja miałem taki sen, kurwa, że całą noc słyszałem tego niego głos. Ja mówię, kurwa mać.
To nie, to nie jesteś pewien, że to był sen, a nie przypadkiem koszmar?
Mu się podobało.
O kurwa, a na schodach Flores.
Chuj.
A, na tych głównych.
Ktoś się oparł o prądy.
Tam, Andrzeju?
Tak strzeliłem na pewności.
Ja mam ostatniego.
A tam masz pułapkę i prądy?
A, zabił mnie Lion.
Jest na oknie. Nie wychylaj się.
Ja już nie żyję.
A bo do elektryka mówiłem, bo on już tam fraga chciał zaliczyć.
Easy, no. Przegramy, przegramy, kurwa, weźcie piwnicę.
Kurwa, no ja specjalnie wziąłem operatora do piwnicy, bo było trzy do, było trzy do dwóch.
Ja tak samo!
Fagowierk. <laughs>
Piwnicę bierzemy teraz, kurwa.
Pajte, kurwa.
Pierdolę. Ej, wszyscy idą na górę.
Zobacz.
No.
Po co?
Nie wiem, dawaj, szybko, szybko na dół, ej, szybko na dół, chodźcie, bo oni wszyscy są na górze.
Wejdziemy na dół, szybko, bieg, biegiem, biegiem, biegiem.
Idę plantować.
Uważaj, bo tu kapkan może być.
Pierdolę.
Pilnujcie pleców.
Kapkan jest, no! Na schody, plecy. Tu macie schody też, tu macie typa. Na czwórce jest ziomek.
Kurwa, no to tak, to się nie będziemy bawić, pany.
No, mnie też odrozjebała Azami.
A. Andrzej, pilnuj difuzera.
Kurwa.
Kurwa, mać. Wszyscy są na górze, <laughs> kurwa, wchodźcie.
No.
Ja pierdolę, to ja tu pozabezpieczałem tak ładnie. Z dwóch stron, tylko wystarczyło pilnować.
No wystarczyło, ale się kurwa nie udało, no trudno, żeby.
Mówiłem, że kapkan jest, bo mnie z tarczy zabił. Po coś tą tarczę postawił, żeby się zasłonić, kuźwa, przed... O, oni, oni się schowali przed tą tarczą, przez te wasze tarcze.
Kurwa, no to przecież mówiłem pilnować pleców, żeby tam jeden z tyłu stał.
Jak wszyscy do środka wyszli.
Ej, ktoś mi pomoże?
No kurwa, ja idę z drugiej strony, to ci nie pomogę.
Czym?
Ja jestem na A.
Tam od serwerowni.
Lama rozwal jak możesz, ale uważaj, bo tam na daleko ktoś jest. Odsuń się zaraz, odsuń się.
Elektryk tu gdzieś jest. Jak ten, to wchodź i plantuj.
No.
Ładnie.
I pilnuj sobie pleców.
Pilnuję.
Na markerze czwór- piątka jest jeden.
Dobra, dobra, spoko. Nie, nie strzelaj, no spokojnie.
Okej, zaznaczę się.
Idą do mnie.
Easy.
Easy.
No weź.
No i mam dwa fragi zrobiłem. I w ostatniej rundzie zrobiłem dwa fragi.
No i tak się kurwa gra, panowie.
No, no. Dobra, to możemy w takim razie kończyć.
No.
Tak, możemy.
No i co, bandit cię z okna zajebał?
Easy. Także się odsunąłem się z celownika, dok jest na schodach. A chuj, już porobione. Na B jest jakiś cycuś jeden.
O, o, kurwa.
<laughs> I can fly.
Kurwa, akurat mi się amunicja skończyła, no.
Z dwóch na korytarzu z Lianą. Od...
Trzech tam jest, wszyscy są.
O, nie jestem ostatni. Uuu, Jerry ma zera. Uuu, ale farciarz, kurwa. Lianna też tam jest od garażu. A nie, z drugiej strony poszła.
Kurwa. No i powiedz mi jak, kurwa, oni wszyscy wiedzą, gdzie kto kurwa jest, no bo to jest niemożliwe.
To, to na YouTube idzie.
No kurwa, to nie jest śmieszne, bo to jest kurwa już wkurwiające, powiem szczerze.
W drugim pokoju jest na tym, wal dymne, ona cię nie, nie będzie... Za łóżkami jest.
Ale ja jej też nie widzę.
Ona, ona jest za łóżkami na daleko.
Plantuj.
Na B jest w drugim pokoju.
Na daleko, na daleko, ona tam jest, o tam, o była.
Idzie do ciebie Perez, ty kurwa. Pierdolę, nie wierzę, no.
Przecież zabiłem ją.
No.